Cześć, dzień dobry, przepraszam, ale właśnie Jarek ściągał bluzę i mu cały brzuszek uszedł na wierzch, a wiecie, on teraz ma brzuszek, także było co oglądać. Wracamy właśnie z kolejnych przygotowań. Dzisiaj mamy piątek, dla Was jest niedziela. Dzisiaj specjalnie zaczęłam nagrywać, bo wiecie co, bo wczoraj przyszedł kociała, słychać, no nie? Wiecie.
Stołek, kurwa, zbije z desek, kurwa. Zobacz. Będzie na balkonie zwykły, zbity z desek, taki wiejski stołek.
No bo nie wiedzą jeszcze. Z Igorem rozmawialiśmy <laughs> miesięczny stołek.
Nic nie będzie rozmowa pod ścianą mamusia z Igorem.
Pod ścianą?
Pod ścianą.
Pod ścianą.
Ścianą mówiłem.
Jezu, ty jakoś, nie wiem, po targowiskowemu mówisz.
No, ty mówisz po krakowskiemu to.
No. No i jesteśmy po pierwszych zakupach. To nie jest piwo, <laughs> bo to tak głupio tylko brzmi. Jesteśmy po pierwszych zakupach. Znaczy nie, no w sumie po drugich, ale dzisiaj pierwszych. Kupiliśmy, znów byliśmy w Kauflandzie.
Bo to jest taniej.
Bo o wiele taniej, no nie?
A, w Carrefourze to było 600, kurwa.
Z 600 by było w Carrefourze.
500 na pewno.
No. I tu jest naprawdę taniej. Już to któreś zakupy z rzędu, tak powiem wam szczerze, patrzymy i naprawdę jest taniej. To po pierwsze. Po drugie, jedziemy teraz ciasta. Bo około 11 miałam być, a jest za 5. Więc idziemy teraz po ciasta. Parę ciast kupimy, zobaczymy ile kasy, zobaczymy, czy nie będzie trzeba jechać do domu dobrać jeszcze stóweczki, bo trzeba i szynki kupić. Trochę wędlin.
To już ty pójdziesz szynki kupić, kurwa.
Nie, ja mam mojego mężczyznę. Ty co będziesz robił?
Sprzątał już mieszkanie.
To będzie sprzątał.
Bardziej gotował obiad.
No.
Ja, jak już ogląda ktoś tego vloga, teściowa, pani Bożenka, to zapraszamy częściej na kawę. Jak dostała telefon, że już jesteście w Krakowie, to taki speed do sprzątania był. A trzeba sprzątać.
Sanepid!
15 minut całe mieszkanie wysprzątane.
No, wujek nie słuchaj go.
Wujek, słuchaj.
Wujek nie słuchaj.
Słuchaj, wujek.
I ten. Jedziemy właśnie ciasta i potem jeszcze tylko wędlinę. I ja dzisiaj nie pokazywałam, jak robiłam tort, ale już miałam, w środę robiłam biszkopt, wczoraj robiłam kremy. Jeden krem powinien być ten pan zadowolony, bo jest mango.
No i co ty na to?
Nawet ty, żel pod prysznic o smaku mango mi kupiłeś.
To jest mój mango. O smaku mango. Jarek tego się nie pije.
O zapachu mango. O zapachu. To jest twój?
Już wiem, dlaczego jest taki, wiecie.
To jest twój?
Mhm.
No ja wiedziałem, że mango, to stwierdziłem, że już jest mój.
Aha. No właśnie.
Czyli już nie jest na twojej półeczce, jakbyś szukała go czasem.
Tak? Nie wiem, bo ja mam ostatnią fazę, bo ja tak mam albo żele, albo mydło Dove. I teraz mam fazę mycia się mydłem Dove. No i ten. Właśnie Karol ostatnio u nas był się myć i mówi: ciocia, ty masz mydło, które się pieni. Ja mówię, no, to jest Dove, najlepsze na świecie. No i dobra, wracając.
No czemu kurwa taki zdziwiony, że mydło się pieni?
Bo normalne mydło tak ci się nie pieni na skórze, a Dove ci się tak pieni, jakbyś miał normalnie pianę.
Normalnie mydło się pieniło zawsze.
Nie aż tak jak Dove. No i ten, i mnie wybił i nie wiem co mam. Aha, no i przekładałam. I zrobiłam jeden, to jest mleczna czekolada z... Tam jest troszkę z masłem orzechowym i tam są kawałki Snickersa. Drugi krem to jest krem mango z pulpą mango. Ale że zapomniałam <laughs> na krem ze Snickersa wylać karmel. Pamiętajcie, z karmelem jest jak z mlekiem. Możecie na niego patrzeć pół godziny, nic się nie będzie dziać. Widzicie na 30 sekund mleko wykipie, a karmel się spali. Dwa razy robiłam wczoraj. Więc wylałam właśnie na biszkopt ten karmel, na to dałam mango, a do mango włożyłam, wiecie co, bo mam maliny, dużo malin. Włożyłam po prostu maliny. Więc będzie taka masa mango z malinami w środku, no i dzisiaj będę robić tynk. I tynk chcę zrobić dwukolorowy, wyciągnęłam sobie właśnie, mam nadzieję, że będą dobre, dwa barwniki. No i zobaczymy. No i ozdabiać będę już jutro, jak już wytynkuję. To dzisiaj najważniejsze, żeby go jakoś wytynkować. Żeby było tak, wiecie, w miarę. I tak teraz mówię, bo Jarek poszedł właśnie dobrać stóweczkę, bo to wiecie jak jest w dzisiejszych czasach. Ale nie dużo, powiem wam szczerze, ja tutaj do tego mojego warzywniaka lubię chodzić, bo mają naprawdę dobrej jakości te warzywa, owoce i ciasta mają bardzo smaczne. I wiecie co, dałam ci za 4 rodzaje ciast, takie pudełka. Winogrona jasne, ciemne, w tym wiecie, był na przykład serowiec, ciężkie ciasta, miętę, myślę nad słowem, Szczypiorek. Tam 120 zł, więc wiecie co, jak na Kraków to naprawdę nie jest dużo, naprawdę są dobre te ciasta. I wiecie, stwierdziłam, że kupuję 4 rodzaje, bo tak, będzie jeszcze tort. Będzie cała zimna płyta. Wiecie, z serami, nie z serami. Do tego ja będę robić tą chię z różnymi tam musami. O, pan już wraca. No, a ja chciałam się tak jeszcze do was odezwać przed tym wszystkim, bo chciałam wam bardzo serdecznie podziękować za życzenia dla Igorka. Widzicie, jak Igorek się cieszy, jak ja mu czytam. No, idzie pan. Moje kośtyk. Więc idziemy teraz po szynki. Jaruś poszedł po pieniądze, mówiłam wam. Zgadnijcie, po co się wraca. Zaniósł tylko ciasta, bo miał iść po tą kasę. Bo nie ma miejsca tutaj, żeby stanąć pod blokiem, więc poszedł. I zgadnijcie, czego zapomniał. Ale wiecie co, zakręcił się, bo wiecie co znalazł na drzwiach? Koło klamki? Magnes. A wiecie co robią w Krakowie? Szczególnie zauważyłam na Kurdwanowie magnesem? Złodzieje zaznaczają mieszkanie. Czyli jakiś złodziej sobie przeszedł i oznaczył nam mieszkanie do kradzieży. No ale że będzie ściągnięty, wiedzą, że nie. Także ciekawie, muszę napisać na grupie, że znowu oznaczają Kurdwanowski. Także rozłączam się. Dobra, jak coś to mamy ciasto Igora. I uwaga, wielkie otwieranie. Aż ciekawa jestem. Nie wiem, gdzie was położyć.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes.
Nie ma to jak chcieć robić te. Co mam ci tu wziąć na razie? Koreczki bez... On mi mówi ci. Bez wykałaczek. No i mięsa mielonego nie kupiliśmy w końcu. Także mamy pół godziny do zamknięcia sklepu. Więc lecimy. Oczywiście pan solenizant jutrzejszy, którego jutro jest impreza, idzie ze mną. No Igorek, szybciutko. 21:20. Robiłam tort. Teraz siedzę.
I składam koreczki. Pan ogląda głupoty.
Sławomir Mentzen, wiec wyborczy, końcówka Konfederacji. Rosji tu. Dobrze powiedział ten kurwa, ani Kaczyński, ani Tusk.
On chyba jest gejem, wiecie?
Pizdiet, kurwa. Pizdu po polsku. Tak zwane.
Dobra, ja się jednak wezmę do roboty.
No. Będziemy płacić dodatkowy podatek od auta spalinowego albo dla Polski, albo coś jeszcze będzie.
Nie, ja nie mogę z nim. Wiecie co, jeśli Jarek w najbliższych momentach, w najbliższych vlogach się nie pojawi, to bardzo proszę nie pytajcie dlaczego, ok? Niech to będzie między nami.
Możesz mnie pokazać?
Nie.
Jak będę siedzieć
Ej, mamy dzień imprezy, ja wiem. Musicie wytrzymać, bo ja nawet się nie przebrałam, bo ja jestem w szale robienia. Mamy 10:30. Jesteśmy w dupie. Mówiłam Jarkowi wczoraj, ale to Jarusiowi można mówić. No dobra, zrobiłam te koreczki. To jest tylko do ozdobienia. Tylko musi mi Jarek iść po... Już jest. Wiadomo. Koreczki są. Są różne. Tu robię mięso do sałatki. Bo ja już w tamtym roku jej nie robiłam, bo mi się nie chciało. W tym roku już tam mówię, robię, bo nawet ten, moja przyjaciółka właśnie mówi, że Anna, że mówiła o tej <laughs> sałatce swojemu chłopu. Także chyba smakuje. Więc wiecie, to jest taka ta król imprezy. Jak sobie wpiszecie, to będziecie mieć. Więc tutaj z mięsem mielonym, jeśli będę dokładać tą czerwoną cebulę. I <clears throat> ona jest z nachosami. Także wiecie. Jarek, musimy iść po śmietanę, bo mam mleko skondensowane i będę chciała osobno, bo mi nie starczyło lukru. W sensie lukru, tynku. No bo tort miałam większy niż w proporcjach. Więc tak wiecie, na styk. Nie starczyło mi na rozetki, więc chcę zrobić jeszcze rozetki. No już. Miałam to sobie wczoraj zrobić. Właśnie muszę pomieszać. Robię chie. Bo też to będę miała. Takich malutkich. Nie wiem, czy wam je pokazywałam. No, monoporcje. Z chii będzie. Wiecie, trochę zdrowia. Ja muszę ją przemieszać. Anola mi wczoraj przyniosła patery, bo moje na pogrzebie mamy Jarka mi gdzieś popadały, tak samo powiem wam szklanki, ja nie wiem gdzie są. Masakra, gdzieś żem powkładała. Także wiecie.
No i cóż, robimy. Także jest ciekawe. Dobra, chyba mnie widać. Tak, ja jestem brudna. Tu mam ten niebieska od ciasta. Nie ubrana. Nie wiem, czy to co Jarek mówił, ja puszczę, chyba nie. Że zrobiłam bałagan w kuchni, ale wiecie. Masakra. Muszę wam powiedzieć.
Kuchnia jest masakra, kurwa, straszna. Nie, zobaczycie wcześniej to.
Ty masz na drugie masakrę, nie zobaczą pewnie.
No, a ty na pierwsze.
No. Ten, wiecie co, i wysłałam Jarka, bo wczoraj szukałam w Kauflandzie balony i nie było balonów nigdzie, więc prosiłam Jarka, Jarek, weź idź, kup balony Igorowi na imprezę. No i moje kochanie kupiło, żeby ozdobić pokój. 3 balony.
4, bo na balony już nas inflacja zjadła.
Przepraszam. 4. 4 balony kupił.
Dziękuję.
Dobrze, że ja, wiecie co, tak takie, no czwórkę, Jarka te 3 balony. I to, więc to jest Jarka ozdoba, to jest mamy ozdoba, także kup balony. Ja idę się kąpać, bo jest niecałe 2 godziny do przyjścia ludzi, a ja nic. I jeszcze muszę zimne płyty przygotować i bruschetty. I no w sumie wszystko włożyć na stoły, które są puste jeszcze.
I don't really.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Igor!
Dmuchaj!
Mocno! Jeszcze! No! Brawo! Nam! Niech żyje nam! A kto? Igor!
Dmuchaj! No jeszcze.
Mocno! Jeszcze! Poranek w niedzielę. Ej, co to było? A ty?
Czy taki poranek?
11:02. Ja jeszcze znów nie ubrana. I ja wczoraj byłam trzeźwa, bo ja jeszcze odwoziłam. A czuję się, jakbym chlała. Pan mi może... O. Patrzcie, jaki ma. Kac ten. Kac morderca nie ma serca.
Nie mam kaca.
No właśnie nie ma, że on ma za tą gastrofazę. No, także Gorbajka ogląda.
Tam z urodzin to był filmik od siostry, ona na wprost nagrywa. Także wiecie, jak jest. Nie nagrywam na imprezie, no bo po cóż, fajnie było. No. Teraz musimy troszkę posprzątać i zagłosować. Ja w Krakowie, Jarek u siebie na wsi, bo nie chciał przyjść na Kraków, bo on musi tam wspierać. Odwieźć brata Jarka na lotnisko i można żyć. Także ja się żegnam w tym vlogu. Życzę wam miłej niedzieli. Się przetwarza, wiecie? Ma tak rozbiegane oczy.
Żegnamy się, zobaczymy, kto wygrał.
Dlaczego nie Konfederacja? Dobra. Miłej niedzieli i buziaki, pa.